Wyspiańskiego, Wojskowa. Malkontent przyszedł sprawdzić, czy coś się zmieniło. Jeśli się zmieniło, to tylko na gorsze. Tu widzę, trwa nieustanna walka ze słupkami, żeby nie było. Jest chyba miejsce dla bramsów. Notabene tamte miejsca po drugiej stronie są naszym zdaniem nielegalne dla osób niepełnosprawnych, dla tych ładowarek, ponieważ przynajmniej jedno czy dwa są w obrębie skrzyżowania, ale to tam już taki drobiazg. Na widok tej gemeli to się nawet dzwony na trwogę odezwały. I wcale się nie dziwię. Jak się widzi tą słynną już poznańską gemelę, to te dzwony mogą wariować. Materiał dla gemeli poznańskiej, poznaniatora, pana Tomasza, słynnego wojownika.
Wyjątkowo dobitnie dzwony dzwonią. Albo z żałości, albo na trwogę. Teraz przechodzimy na drugą stronę. Mamy takie prawo, przejście jest więcej jak sto metrów. I tu się coś zmieniło. Nic, albo jeszcze na gorzej. Na gorsze. To jest centrum miasta. Centrum Europy. Panie Jaśkowiak, weź pan tych swoich leserów, nygusów z urzędu miasta. Ich tam podobno jest dwa tysiące. Zróbcie coś z tym, bo to jest kompromitacja. Tam do tyłu to nam się nie chce wchodzić, ale już widzimy, że ta gemela, jaka tam kiedyś była, taka jest. Tyle, że <laughs> pewnie, że tak. Tyle, że ją trochę zieleń przykryła. Poznań, miasto doznań. Ale jest też powiedzenie. Czyli to nie jest tak, że... A tu zobaczymy do tyłu, czy tam się coś zmieniło, czy nadal ten bunkier. No jest, no nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. Albo na gorsze. Tam nie wchodzimy, bo strach. Strach jest wejść, żeby się tam nie zabić. Kończąc temat. Czy to nie jest tak, że Jacy wyborcy, taki prezydent. No to na koniec trochę optymizmu. Ładne niebo, ciekawe. Nie siąpi, ciepło, przyjemnie. Dziękuję.